Odcinek powstał przy współpracy z RedDevils.pl. Zapraszamy Was serdecznie do odwiedzenia ich profilu na Twitterze reddevils_pl. A teraz zapraszamy do odsłuchania odcinka. Cześć!
Cześć, witajcie w kolejnym diabelskim podcaście. Słyszymy się po kolejnym dramatycznym meczu. Porażka z Brighton 1-3. No cóż, nie dzieje się dobrze. Porozmawiamy sobie o tym dzisiaj razem z Patrykiem, którego witam serdecznie.
Witam, witam Ciebie, Olku, witam wszystkich słuchaczy i dzisiaj we wspaniałych oczywiście nastrojach, bo znowu w czapę dostajemy. Pierwsza przegrana w 2025. Normalnie atmosfera jest nieziemska.
12. mecz bez czystego konta z rzędu we wszystkich rozgrywkach. No i może zacznijmy od bramkarza, bo tutaj Andre Onana, no mało powiedzieć, że się nie popisał. Katastrofalny występ Kameruńczyka. To chyba Patryk, mimo tego, że Kameruńczyk faktycznie potrafił nas ratować, no to nie może tak wyglądać. Ta ilość błędów, liczba błędów, na którą on sobie pozwala, jest za duża, żeby mieć do niego w pełnej perspektywie zaufanie.
Zdecydowanie, ja już gdzieś pisałem tam na Twitterze i też zresztą w prywatnych konwersacjach, przepraszam, że Andre Onana, mimo tego, że jest jednym z moich ulubionych zawodników w aktualnej kadrze United i zawsze go broniłem, tak dzisiaj nawet nie mam żadnych argumentów i faktycznie ostatni sezon był fatalny dla Kameruńczyka, ten zaczął się dużo lepiej. Był, myślę, że przez pewien czas najlepiej performującym bramkarzem w lidze. Tak od pewnego meczu, nie pamiętam, czy to już był Nottingham, czy Victoria Pilzno, gdy popełnił pierwszy błąd taki rażący w sezonie, no powoli, powoli się rozsypuje ten worek z błędami Kameruńczyka i wraca to do takiego stanu rzeczy, jaki był w sezonie poprzednim. Niestety. No mam nadzieję, że Kameruńczyk wróci do formy z początku sezonu, aczkolwiek zaczynam mimo całej sympatii do niego <laughs> tracić cierpliwość powoli i faktycznie bramkarz ma bronić nie tylko co powinien, ale i nadmiar, mówiąc o dobrym bramkarzu, a z Andre wygląda to tak, że czasami broni nawet więcej niż powinien, a czasami zdarzają się takie występy jak dziś i tutaj myślę, że jedna bramka na pewno na konto Kameruńczyka, a jedna do spółki z Mazrauim, gdzie Kameruńczyk powinien wyjść do piłki, a Nus fatalnie pokrył. No nie dzieje się dobrze i mam nadzieję, że jednak Andre wróci do tej solidnej formy.
Zobaczymy, jak to będzie. Różnie ocenialiśmy tamtą poprzednią kampanię w wykonaniu naszego bramkarza. Ja byłem może najbardziej surowy właśnie ze względu na to, jak szczególnie na początku sezonu, ale także w końcówce popełniał te błędy. Teraz znowu do tego wraca, tylko przyszłość pokaże, czy on będzie w stanie ustabilizować jakoś po prostu tą dyspozycję i faktycznie stanowić o czołówce bramkarskiej, a nie tylko momentami. Dużo, dużo pracy przed nim, no bo to nie może tak wyglądać. Wspominasz o tym drugim golu, ja myślę, że tam też bardzo mocno nie popisał się Ugarte z tym swoim wyjściem, gdzie został z łatwością ograny. Też Dalot mógł jakoś cokolwiek spróbować blokować chyba dośrodkowanie, natomiast i Mazraoui i Onana też zdecydowanie powinni spróbować zrobić coś więcej. No kolejny chyba, Patryk, po prostu taki byle jaki mecz ze strony tutaj zawodników, dużo odpuszczania. W zasadzie nie ma specjalnie kogo po tym spotkaniu chwalić. Są to obrazki, które już widzieliśmy i nie napawają one optymizmem.
Nie napawają, <laughs> wręcz przeciwnie, wprowadzają bardziej w stany depresyjne te obrazki. Ja wiem, że kiedy przychodził Ruben Amorim, to nie można było się spodziewać jakiejś diametralnej zmiany i tego, że będziemy dużo lepszym zespołem, natomiast myślałem, że chociaż troszkę szczęśliwsi będziemy jako kibice United. Ostrzegał Portugalczyk, że będziemy cierpieć, ale nie sądziłem, że aż tak, bo mimo wszystko rok zaczęliśmy od dobrego meczu na Anfield, później Arsenal, a tutaj teraz od w zasadzie dwóch meczów męczymy się. Pierwsze z Southampton, gdzie na szczęście Amad Diallo pokazał swój geniusz. No i dzisiaj z Brighton, lecz niestety no nikt nas z tego nie uratował. Najgorsze jest to, że nie widać jakiejś znaczącej poprawy, to znaczy widać poprawę w pewnych aspektach, natomiast no nie oczekujemy poprawy tylko w jakichś małych rzeczach i to też nie jest coś, co widzimy przez cały mecz, tylko momentami. Nie wiem, czy zwalać to na to, że terminarz jest napięty i tych treningów jest mało, czy na to, że kadra nie jest dostosowana, chociaż Ruben też powinien troszkę dostosować się pod piłkarzy. Nie mówię tutaj o diametralnej znowu zmianie na tą formację 4-2-3-1 czy cokolwiek, bo chciałbym, żeby rozwijał ten swój system. Natomiast żeby troszkę może elastyczniej podchodził do tych piłkarzy, chociaż ostatnio mówił, że to robi. No, nie wiem nawet za bardzo co powiedzieć, bo jednak niezbyt kolorowo wygląda aktualnie sytuacja na Old Trafford.
No, trener po meczu mówił, że nie jesteśmy prawdopodobnie najgorszym Manchesterem United w historii. Oczywiście ta szczerość, sam ja ją chwaliłem, ale ta wypowiedź akurat nie jest przesadnie budująca pod względem przyszłości. Mimo wszystko Portugalczyk został tutaj zatrudniony, żeby sytuację jakkolwiek odmienić. Oczywiście on wspomina o tym, że będziemy cierpieć. Widzimy to <laughs> na boisku.
Natomiast nie zakłamuję rzeczywistości. Każdy tam w mniejszym, większym stopniu jest gotowy na to cierpienie, szczególnie przy tych popisach, w cudzysłowie, piłkarzy. No jakoś, wiesz, po prostu ta konkretna wypowiedź mnie nie buduje. Skoro jesteśmy najgorszym Manchesterem United w historii, no to niech coś zmieni. Na pewno musimy sobie też zaraz porozmawiać o zarządzie, ale tak patrząc generalnie na tą kadencję już prawie dwumiesięczną Amorima, którzy twoim zdaniem piłkarze urośli i zyskali na tej nowej koncepcji? Widzę trzech i powiem, widzę trzech plus reszta chyba nie za bardzo, być może momentami, ale ciekaw jestem, kogo ty wymienisz na start.
Kurczę, ja na start na pewno wymienię Manuela Ugarte, wymienię Amada Diallo i trzecim piłkarzem myślę, że Harry Maguire jest. Myślę, że tą trójkę wymieniłbym jako tą, która najbardziej urosła w trakcie kadencji Portugalczyka, zdecydowanie.
I ja się pod tym podpisuję, ale tu dochodzimy do kolejnego problemu. Maguire dzisiaj z błędem, przy tym pierwszym golu złamał tą linię spalonego. Nie popisał się Anglik, ale mimo wszystko faktycznie w tej trójce wydaje się być najpewniejszy. Dzisiaj zarówno też Yoro i De Ligt no, nie przekonywali, ale Harry tutaj chyba najbardziej naznaczył się na minus tym zachowaniem przy pierwszym straconym golu. Ugarte zgoda, odżył u swojego byłego trenera. Amad już z Amadem trochę case jest taki, że wystarczyło dać mu grać, nie? Jak za Van Nistelrooya. Ale spójrz, nawet z Ugarte czy z Maguire'em dochodzimy też do pewnych nadal problemów tej natury, że w przypadku Urugwajczyka widzimy, że ten pivot z mainu nie do końca działa. Oczywiście można chwalić za wiele rzeczy Manuela Ugarte, ale docelowo wydaje się, że musimy sprowadzić też innych pomocników z innymi profilami niż oni. Mówię już zbiorczo o Angliku i Urugwajczyku i po prostu rotować w zależności od przeciwnika, bo Ugarte też ma jasne swoje ograniczenia. Z kolei Maguire rzeczywiście teoretycznie najpewniejszy w tej trójce, może nie dziś. No ale właśnie, ta trójka z przodu cały czas coś mieszamy, próbujemy, nie z przodu, tylko z tyłu, próbujemy, mieszamy, indywidua się różnią, ale mimo no tracimy masę goli i też jest tych błędów indywidualnych jest masa, nie jest to napawające optymizmem. Rozmawialiśmy już o tym w przeszłości, ale Mazraoui chyba trzeba go cofnąć do tej trójki, no bo na tym wahadle, nie wiem, czy widzisz tutaj po tym już szerszej perspektywie tych spotkań, które rozegrał, no, nie rokuje to dobrze.
No tak, to jest pierwsze, co w zasadzie też powiedzieliśmy Olku na tym podcaście, kiedy Mazraoui zagrał chyba swój pierwszy mecz na wahadle, że niezbyt pasuje mu ta pozycja. Widać, że jednak nie jest przyzwyczajony do gry w tej w tej roli i zdecydowanie bardziej pasowało mu, kiedy grał jako ten prawy środkowy obrońca, ten skrajny w trójce. No nie pasuje Nus totalnie na to wahadło. I <laughs> pokusiłbym się w ogóle o stwierdzenie, że dzisiaj Diogo Dalot, mimo że zaliczył słaby występ, to i tak lepszy niż Nus Mazraoui. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Natomiast drugi problem jest taki, że kogo w zasadzie wystawić na te wahadła. Wiem, że w zasadzie można wystawić tam młodzież i chętny byłbym nawet zobaczyć tam jakieś obiecujące talenty z naszej akademii. Natomiast mam taki problem, że jeśli faktycznie Ruben Amorim myśli, że Nus Mazraoui przyda się na prawym wahadle i po prostu chce go nauczyć tam grać, no to z jednej strony to rozumiem, a z drugiej jednak no, oczekuje człowiek jakiejś poprawy, natomiast Mazraoui od pierwszego meczu, kiedy zagrał jako wahadłowy, stoi w miejscu, no i nie napawa to zdecydowanie optymizmem.
Najlepiej to chyba wyglądało, gdzie go chwaliliśmy jak w meczu z Arsenalem. Tam też występował jako wahadłowy, ale od pierwszej minuty oni nas tak cisnęli, że właściwie można go ująć jako jednego z piątki stoperów w tamtym spotkaniu, nie?
Tak.
Za dużo zadań w ofensywie.
Tak, jako taki skrajny, skrajny stoper, nie?
Tak.
Przy linii.
No, wspominasz o tym Dalocie, jasne, dochodził chociaż do tych sytuacji, ale wydaje mi się, że rywale jednak troszeczkę, wiedząc jak ograniczony potencjał ma Portugalczyk z przodu, go odpuszczają z kryciem, gdzieś próbują zagęścić sobie środek pola i bardziej newralgicznych naszych zawodników.
<laughs> Dokładnie.
Dalot dostaje te piłki, ale nic z nimi nie robi. Wahadłowy jest potrzebny na wczoraj. Tymczasem Fabrizio Romano mówi, że Antony blisko wypożyczenia do Realu Betis i jeżeli będziemy kogoś i to otworzy nam szansę sprowadzenia kogoś, mimo że tam nie, Betis, hiszpański klub, nie pokryje całości jego pensji, nie ma opcji czy obowiązku wykupu, no to zdaniem tutaj insidera włoskiego to nam jakieś szanse otwiera, ale no właśnie skupimy się na pozycji numer 10. Czy to jest moment, bo też nawiązuję do tego piłkarza z Salzburga, Nene, z którym byliśmy łączeni, żeby akurat sprowadzać takich zawodników? No gość ma jednak rocznikowo 23 lata, nie grał w ligach top 5. Znowu to będzie takie wrzucenie trochę gościa na bardzo głęboką wodę i oczekiwanie, że zrobi różnicę. My potrzebujemy niestety do tego systemu piłkarzy, którzy zrobią różnicę i chyba też jednak atakowałbym od razu pozycję wahadłowego. Jak ty to oceniasz? I w ogóle jak oceniasz tą niemoc naszą na rynku transferowym, bo spodziewamy się więcej, trzeba wziąć poprawkę, że obowiązują nas pewne ograniczenia, tak? Jak finansowe fair play, nie tylko. Tego nie przeskoczymy, chyba że chcemy w konsekwencji skończyć jak City z zarzutami. No a raczej nie, natomiast no, spodziewałbym się, że jak zatrudniamy, wiesz, specjalistów w tych dziedzinach, to oni mają jakieś obeznanie na rynku, mają swoje kontakty i wypychanie tych niechcianych piłkarzy jednak też pójdzie mimo wszystko trochę łatwiej niż to wygląda na ten moment u nas.
Ale to chyba trzeba tutaj bić brawo <laughs> tym, którzy są w zarządzie, że komukolwiek udaje się opychać Anthony'ego. <laughs> Ale to tak pół żartem. Oczywiście zgadzam się, Olku, z tobą. Nie tylko finansowe fair play nas męczy, ale też ta nędzna zasada PSR, która tak w uproszczeniu z tego, co przeczytałem, chodzi w niej o to, że patrzy się na zysk z danego piłkarza, czyli najlepiej sprzedawać wychowanków, bo oni zazwyczaj, no nie zazwyczaj, ale po prostu za wychowanków się nie płaci, tak? Czyli jest na nich czysty zysk. No niestety u nas jedynie aktualnie o kim mowa w kontekście sprzedaży jest to Alejandro Garnacho do Napoli, ale nie chciałbym jednak, żeby Alejandro odchodził, bo mimo że ostatnio nie prezentuje wysokiej formy, to jeszcze może odpalić Argentyńczyk. Przypominam też, że nie każdy jest Laminem Yamalem, żeby od razu wejść z buta do piłki światowej i co sezon kręcić świetne występy. No ale i również Marcus Rashford, przepraszam, ale tutaj mówi się w kontekście wypożyczenia. Natomiast wracam do tego, Olku, o co pytałeś, czyli Anthony'ego i potencjalnego nowego zakupu na jego miejsce, o którym mówi Fabrizio Romano. No mam nadzieję, że tutaj jednak chodzi o to, że Antony jest przez Rubena Amorima rozpatrywany jako wahadłowy i jeśli uda się go wypchnąć do tego Betisu, już nieważne czy na wypożyczenie zwykłe, czy z opcją wykupu, cokolwiek, to jednak pójdziemy po jakiegoś wahadłowego, a nie po tą dziesiątkę, bo myślę, że wahadłowy w systemie Rubena Amorima jest kluczowy, nawet nie mówiąc o defensywie, a o tworzeniu akcji w ofensywie, a tego brakuje nam bardzo, bo o ile w defensywie czasami potrafimy dać bardzo dobry występ, tak jak chociażby z Arsenalem, kiedy Diogo Dalot wyleciał z boiska, tak nasza ofensywa, kiedy Bruno nie ma dnia, tak jak dziś, jest totalnie przeciętna, no i oczywiście Amad, nie można o nim zapominać. Natomiast widać, że Ruben próbuje, eksperymentuje, raz Zirkzee, raz Højlund i o ile Josh dziś zagrał dobry występ, to jednak nie jest to też <laughs> chyba taki napastnik, jakiego Ruben potrzebuje. A też po prostu te wahadła, o których mówimy, nie wnoszą nic prawie do ofensywy. Jedynie Diogo Dalot czasami zrobi jakiś rajd, ale też to za dużo nie pomaga. Także zdecydowanie jeśli Antony odejdzie, to ja szukałbym kogoś na wahadło, prawe czy lewe, obojętnie, ale chyba jednak bardziej szukałbym kogoś na to lewe wahadło, żeby Diogo Dalot nie musiał tam grać, bo jednak chyba Portugalczyk, jeśli już miałby grać na którymś wahadle, to na tym prawym wahadle wyglądałby lepiej, bo wiemy, że on siłę do biegania ma, czasami do przodu rwie, więc chyba mógłby się na tym prawym wahadle sprawdzić i myślę, że nawet może lepiej od Mazraouiego, <laughs> ale to jest takie mocne gdybanie.
No, Patryku.
Sprawdzić z dużym zapasem błędu, myślę. Też wydaje mi się, że jednak na takich rywali jak Brighton musimy wychodzić z tym skrzydłowym na wahadle, przynajmniej dopóki nie ma tutaj kogoś nominalnego na tę pozycję, bo jednak zbyt ograniczamy sobie jakikolwiek potencjał ofensywny.
Tak.
Patrząc na ograniczenia Mainoo i Ugarte, zostajemy tylko z tą trójką ofensywnych piłkarzy, dwoma dziesiątkami, napastnikiem, którzy stanowią jakiekolwiek zagrożenie, no bo kiedy z jednej strony jest bezproduktywny Dalot, a z drugiej bezproduktywny Mazraoui, no to nie wygląda to najlepiej. I ja jednak bym chciał, żebyśmy kogoś sprowadzili, no bo to wszystko jest systemem takich naczyń połączonych, nie? Piłkarze nie dowodzą. Kolejny raz żenujący występ z ich strony. Dużo, dużo przegrywanych pojedynków, takich i fizycznych, i biegowych. Źle to wygląda. No ale ktoś tutaj... Tak?
Właśnie a propos pojedynków, przepraszam, że się wtrącę, ale wyciągnął ktoś po meczu z Southampton fajną wypowiedź Arne Slota po jakimś jednym ze słabszych meczów Liverpoolu, że taktyka nie ma znaczenia, póki zawodnicy nie wygrywają pojedynków i myślę, że to jednak też gra aktualnie dużą rolę w United.
No, to na pewno, ale wiesz, zmierzałem do tego, że no, zwyczajnie teraz musimy kupić kogoś sensownego, kto zrobi jakąkolwiek różnicę na już do tego składu Amorimowi, bo no, inaczej trzeba było po prostu wziąć, jeżeli Ineos nie wesprze teraz trenera, który wiemy, że ty jesteś bardziej tego zwolennikiem, ja nie miałbym ewentualnie nic przeciwko, ale wiemy tego, że on nie zmieni swojej wizji i będzie cały czas grał tą formacją.
Kontynuuj.
Skoro to wiemy, no to trzeba mu kogoś sprowadzić. Jeżeli tego nie będzie, no to trzeba było wybrać trenera, który był bardziej dopasowany jakkolwiek ze swoją wizją gry do tych piłkarzy, jacykolwiek oni by nie byli. I od samego Rubena też troszeczkę wymagam więcej, nie? Bo te mecze z Brighton, z Wolverhampton, z Bournemouth, kto tam jeszcze był, Newcastle, ale też po części to Southampton, no, to są spotkania, które w dłuższej perspektywie będą go określały jako trenera, a nie dowieźliśmy w nich po prostu koncertowo, nie? I błędami indywidualnymi one nie pomagają. Piłkarze, tak jak mówię, popadają w zbyt duże, po prostu nieskończone fazy byle jakości, ale no, sama nasza gra też nie jest jakoś budująca, nie? Tak jak w defensywie pod względem różnych liczb się poprawiliśmy i tam najbardziej widać to, ile my po prostu błędów indywidualnych popełniamy i jak bardzo komuś odbija, no to z przodu nic sobie w zasadzie nie kreujemy. Nie dochodzimy do jakichś fajnych sytuacji, źle to wygląda. Te elementy, które choćby na początku wyglądały fajnie, jak to wychodzenie spod pressingu, z czasem gdzieś potrafią no już nie być widoczne tak naprawdę, więc tutaj sobie Portugalczyk też musi poukładać. Na konferencji pomeczowej, oprócz tego, że mówił, że będziemy cierpieć, to też powiedział, że on w tej chwili nie pomaga swoim piłkarzom.
I o tyle też mi się ta wypowiedź nie podoba, że powinien. No to od tego jest trener, nie? Więc niech on właśnie tak jak wspominałeś, znajduje jakoś, dopasowuje ich do tego systemu, znajduje im inne może zadania na boisku. Sama formacja formacją, ona nie jest najważniejsza, bo jeżeli miałoby to przynieść efekt, no to moglibyśmy tego próbować jakby, wiesz, filozofii gry, nie wiem, teraz mamy grać bardziej na posiadanie w innych formacjach. Natomiast Amorim chce w 3-4-3, więc to wsparcie na rynku jest po prostu konieczne. I szkoda po prostu, że to też ze strony już piłkarzy to jest taka maszyna losująca, nie? Tutaj w tej szerszej perspektywie nie da się za wielu piłkarzy pochwalić, bo każdy z nich co mecz jest w stanie odwalić po prostu koszmarny, koszmarny, koszmarny błąd, koszmarny występ i można tylko nad tym załamywać ręce. No ale kończąc też myśl tego systemu naczyń połączonych, no to jednak trzeba też przyznać, że to nowe środowisko, nowa formacja nie pomaga im w byciu jakkolwiek najlepszą, nie tyle najlepszą, <laughs> ale jakąkolwiek wersją siebie, nie? Wręcz przeciwnie, niektórym zawodnikom, a świetnym przykładem jest tu Mazraoui, te nowe zadania po prostu nie pasują. I zobaczymy, jak to wszystko będzie dalej.
Tak, tak. No i Kobbie Mainoo, który się cały czas chyba próbuje przestawić na tą nową rolę, nie?
No tak, też. No i nie wygląda to kolejny raz dobrze.
Ale no tutaj mam nadzieję...
Oczywiście Anglik też po prostu słabo wygląda w tym sezonie, no ale widać, że mu ta nowa rola nie pomaga, a jednak jest młodym zawodnikiem, te przeskoki będą, no i szczególnie takiemu piłkarzowi, który też, no stąd potrzebujemy gdzieś kogoś do rotacji z nimi Ugarte, żeby mógł sobie odpoczywać, nie miał na sobie tyle presji.
Tak, no...
Po prostu i mógł jakoś na bardziej spokojnie funkcjonować. No ale jest jak jest, za tydzień kolejny dobry sprawdzian, bo Fulham, kolejny z tych rywali, z którymi, którzy w szerszej perspektywie zdefiniują Amorima. No i co? Nie ma sensu przewidywać tego zespołu. To jest po prostu tak losowe i
Tak, tak. Nie ma żadnej równości, nie? Nie pamiętam ostatnio, kiedy był taki mecz, żeby wszyscy zawodnicy zagrali na dobrym poziomie i żadnego nie było po prostu powodu, żeby kogoś skrytykować, nie? Zawsze jest ktoś, kto popełnia jakiś błąd. Jak nie Onana, to Dalot. Jak nie Dalot, to ktoś inny. I brakuje takiej równości.
choćby, bo szukałem w głowie, nie, że Liverpool, no tam De Ligt,
Tak.
Arsenal, Højlund, Garnacho z niewykorzystaną sytuacją. No to koło się po prostu nie zamyka.
Dalot też, nie? <laughs> No właśnie.
Dużo pracy przed trenerem. Zobaczymy, jak te wypowiedzi takie już mocno negatywne wpłyną na zespół. Sami piłkarze, o czym mówił Bruno Fernandes, no też muszą muszą po prostu lepiej performować. I z tego obowiązku nie zwalniamy ich absolutnie. Zresztą jesteśmy załamani zwyczajnie tym jaki to jest miszmasz. Trenera też nie zwalniamy z obowiązków, no ale teraz największa presja na Ineosie, szczególnie, że jeżeli odejdzie Rashford, jeżeli odejdzie Antony, no to jakiekolwiek ruchy to prawdopodobnie zdaniem dziennikarzy pozwoli wykonać i musi Ineos dowieść. To nie jest łatwe, ale to muszą być transfery, które wypalą od razu tak naprawdę.
Tak, dokładnie. Ktoś najlepiej doświadczony, ograny na danej pozycji, kto od razu wniósłby jakąś jakość. Już wiemy, że Nuno Mendes z PSG temat raczej <laughs> zamknięty. Tak samo Davies, także ja jestem tutaj dalej za tym Carrerasem jako za tą tanią opcją na LWB. Natomiast jeszcze chciałem powiedzieć <laughs> a propos wahadła, bo tak się zastanowiłem, co ja powiedziałem z tym Dalotem, który mógłby się sprawdzić na prawym wahadle. <laughs> Nie chodzi mi o to, że on miałby być tu świetną opcją, tylko może po prostu jakkolwiek by wyglądał, nie? Lepiej niż teraz, także tutaj się tłumaczę. I jeszcze co warto dodać, w czwartek gramy z Rangersami w Lidze Europy, no i chyba trzeba tutaj powiedzieć, że patrząc na tabelę Premier League aktualnie, musimy rzucić wszystko chyba na tą Ligę Europy, aby ją wygrać i stać się jakkolwiek atrakcyjnym klubem w lato na rynku transferowym, tym grającym w Lidze Mistrzów, a mecz z Rangersami tak się składa, że to troszkę taki mecz o 6 punktów, bo my siódmi w tabeli, oni ósmi i punkt różnicy między nami, także tutaj no, musimy po prostu chyba wygrać, jeśli nie chcemy dokładać sobie meczy w terminarzu.
Zdecydowanie. Ta Liga Europy jest ważna. Oczywiście nie jesteśmy gotowi na występy w Lidze Mistrzów, ale mamy, jak widać, problemy z kasą, problemy z różnymi regulacjami. Musimy być atrakcyjni też dla zawodników, którzy będą tu przychodzić, więc te rozgrywki, nawet jeżeli no, nam w nich nie pójdzie, na co się nie zanosi i pamiętamy zeszłoroczne doświadczenia, no to są nam po prostu potrzebne z wielu powodów, a jednak Liga Europy na ten moment to jest łatwiejsza droga niż Premier League, gdzie jesteśmy fatalni <laughs> po prostu. I z przodu, i z tyłu, i w środku pola. To śmieję się, ale to jest śmiech przez łzy, nie? Bo chciałby człowiek, żeby było inaczej, na razie nie będzie. Powiedz mi jeszcze tak trochę od tego zaczęliśmy, teraz skończę. Bayindir myśli, że dostanie swoją szansę? Od razu powiem moją opinię, bo chwaliliśmy ich specjalnie po tym, co zrobił w meczu z Arsenalem. Nie chciałem kłaść uwagi na negatywne aspekty tego występu, bo jednak obronił dwa karne, to nie zdarza się często. Zresztą ty przytaczałeś, że był pierwszym bramkarzem w historii rozgrywek, który zrobił to w zasadniczym czasie gry, jak i serii rzutów karnych. Natomiast ten występ, pomijając te karne, i kilka interwencji po obronionym jeszcze w karnym Odegaarda w meczu, to był słaby występ z jego strony. Fatalna gra nogami. Jak chodzi o proaktywność, no to przyspawany do linii, tak jak Onana przy tym jednym z dzisiejszych bramek.
O, jeszcze chyba bardziej niż Andrzej przyspawany jest do linii Turek, bo Andre czasami wyłapie jeszcze jakieś dośrodkowanie, czy do niego wyjdzie, natomiast Altaj jest cały czas przy linii. Ale myślę, Olku, że nie, że jednak Andre zostanie w bramce, bo Ruben ma chyba coś takiego do siebie, że kiedy Matthijs de Ligt popełniał błędy z Liverpoolem, wyszedł w składzie na kolejny mecz. Kiedy Leny Yoro w ostatnim meczu z Southampton popełniał błędy, wyszedł dzisiaj, więc myślę, że jednak on będzie chciał pokazać to wsparcie dla naszego bramkarza, grając w nim po prostu w kolejnym meczu. No chyba że to coś zmieni, że to będzie akurat Liga Europy, ale jak do tej pory to Andre w Lidze Europy grał.
Zobaczymy. Oczywiście nie mamy nic przeciwko, żeby Turek bronił, no tylko pomijając to, o czym nie chcieliśmy wspominać ostatnio, to ten występ z Arsenalem miał dużo znaków zapytania i nie wiadomo, na ile też Turek jest jakąkolwiek opcją. No, tak sobie teraz w głowie przeglądam te nasze opcje na te różne pozycje i to wszystko jest smutne. Cóż, na ten moment nic nie poradzimy, trener nie zmieni swojej koncepcji, piłkarze są jacy są, cały czas wymagamy tego, żeby po odejściach coś na rynku transferowym się zadziało, bo musi, bo inaczej przyjście Amorima nie ma sensu za bardzo, jeżeli on zostanie z tym wszystkim sam, choć od niego też wymagamy poprawy zarządzania niektórymi sytuacjami, ale naprawdę można się tylko załamać. To, co już uzgodniliśmy w przyszłości, nie ma sensu przewidywać. Tak jak mówi trener, będziemy cierpieć. Zobaczymy, jak długo. I tym akcentem będę kończył dzisiejszy odcinek. Patryk, jak chcesz coś na koniec dodać, to śmiało. Ja dziękuję wszystkim słuchaczom i do usłyszenia po kolejnym meczu. Chciałem powiedzieć, że oby już wygranym, no ale to jest takie wszystko naiwne, co się dzieje dookoła tego zespołu i wkurwik jest duży.
Nadzieja jest, nie wiem czy głupia czy nie, natomiast no, jeśli to wina treningów, w co głupio wierzę, to terminarz nam nie będzie pomagał, natomiast mam nadzieję, że z meczu na mecz będziemy wyciągać jakieś wnioski i będzie lepiej. No nic, słyszymy się po meczu z Rangersami. Ja standardowo zapraszam do chłopaków z reddevils.pl na Twittera, gdzie dostaniecie wszystkie newsy o United w języku polskim oraz na nasze social media, na TikToka, również na Twittera pod małpą UnitedVoice.pl i na naszą grupę facebookową Manchester United.pl. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.